ORP Błyskawica. Okręt skończony. Na dwie ramce już jest na stałe. To będzie przy takim porcie. Tutaj pokażę Wam jeszcze. Widzimy stare wydanie numer 5681. Tutaj widzimy, tutaj mi się chciało śmiać. Autor skleił, ale napisane jest ORP Orzeł zamiast Błyskawica. Model niszczyciela ORP Orzeł, ale się pomylili nieźle. Co można to o tej błyskawicy powiedzieć, że no co, położenie stepki było 1 października 1935 roku, wodowanie 1 października 1936, wejście do służby 25 listopada 1937, no i wycofanie ze służby 1 stycznia 75, ale z czynnej służby, bo dalej teraz jest okręt muzeum. Także operacja Peking, płynął do Anglii. W Anglii dostał numer H34 pod służbą Royal Navy. <clears throat> Także ja to zawsze jak kleję modele, to nigdy nie robię według numeracji, nawet nie czytam, nie patrzę, tylko się przyglądam tym zdjęciom, jak kleić, żeby wiedzieć mniej więcej gdzie co wkleić, ale głównie to ja korzystam tylko z tej głównego rysunku. To tylko to korzystałem z tego, bo musiałem, bo to są szablony, nie? To musiałem te z drutów te szablony porobić, nie? Tu mam na przykład na komin, to tutaj u mnie jest na przykład niebieskie, bo taki drucik takiego koloru miałem. To jest taka szpilka, tu też tak zrobiłem. Tutaj. <clears throat> Także tylko na te rysunki popatrzyłem, ale głównie zaglądałem, zawsze zaglądam na ten rysunek, no i tak lecę sobie numeracją od dziobu do rufy, bo tak się nauczyłem i tak kleję. Tak w ogóle zacząłem kleić też w latach 90. Znaczy pierwszy okręt, jaki kleiłem, to był w historii Oktoberska Rewolucja Radziecki. No to tam miałem taką pomyłkę, znaczy pomyłkę, no błąd zrobiłem, bo sobie podkleiłem pokład na planszę od gry do Warcabów, chyba mi się wydaje, pamiętam, to było, czy do Chińczyka. Nożyczkami nie miałem tego wyciąć, to ciąłem sekatorem do drzewek. I wiadomo, okazało się, że ten pokład był za gruby. No balustradę zrobiłem całą ze szpilek i no i to był mój pierwszy okręt. Potem już drugi okręt już robiłem, to już podklejałem sobie pod tekturę, pod blok techniczny. Także pierwszy błąd to był taki pierwszy mój okręt, to Oktoberska Rewolucja, King George V, to był w latach 90.
I krążownik lotniczy czy śmigłowcowiec Mińsk. Teraz sobie schowam to do segregatora i zaraz wam pokażę ten okręt po kolei. Także te wszystkie okładki zbieram z modeli, których robię. Tu akurat sobie na pamiątkę wstawiłem, też mają modelarz, model 97. Miałem właśnie sklejony, okreiłem go w tym roku, to się ukazał. W 2006, czy nie, 2006 chyba. Tak, w 2006 to kleiłem ten model. A że to jest wydanie 2016, ale to jest wydanie wznowione, bo ja już w tym roku, w tych latach już przestałem kleić, bo ja kleiłem te miniaturki do 2014 roku tylko. Także ja miałem tą błyskawicę, te wszystkie okręty sklejone, w ogóle miałem całą flotę sklejoną. No i tu mam ten akurat model, co tutaj robię, skleiłem. A tu sobie na pamiątkę wstawiłem zdjęcie, które robiłem w tym roku. Błyskawica, okręt muzeum przy porcie. Także jak wiecie, wszystkie modele, jakie kleiłem, to zawsze z jakąś akcją. Tak jak na przykład tutaj, bo to z II wojny światowej, a że ten okręt jest powojenny, to postanowiłem sobie zrobić przy porcie. Tu jak widzicie, mam już odmalowane, gdzie będzie ta burza, dlatego że muszę odmalować, potem dać papier i potem w to miejsce przykleić burzę, bo żeby się nie moczyły ten karton tym wikolem, bo on wtedy się potem pofałduje, tak było na gromie. Także tak wygląda błyskawica. Oczywiście nie jest to przy porcie w Gdyni, ponieważ tam tor nie szedł, ale szedł taki tor przy porcie wojennym na Helu. Teraz wam obrócę go, zobaczycie, jak tam zrobiłem to cumowanie. Tu akurat widać z tyłu. A czy to cumowanie zrobiłem, bo patrzyłem na zdjęciach, jak na błyskawica jest przy porcie, ale też właśnie mi jeden marynarz, który służył na Wicher 2, napisał właśnie na grupie Wicher 2, jak one były cumowane, bo był właśnie on akurat był od cumowania okrętów. Tu też widzimy pontony, pontony bardzo ładne. Zrobiłem biało-czerwone, bo takie były oryginalne, ale ja sobie pomalowałem, bo to są wydruk laserowo, bo ja bym tych pontonów tak nie złożył. I tutaj widzimy przy porcie. Tylko zapomniałem coś tutaj jeszcze dodać. Czyli zapomniałem dodać tego parowozika. Tory są, koła ma.
Tor to zrobiłem z drucika. Drucik, nie wiem, czy już pokazywałem, bo nie pamiętam. Z takiego drucika pomalowałem sobie go na czarno. I po malowaniu na czarno potem sobie oklejałem tekturą. To jest akurat tor zewnętrzny, ta tektura z kartonu od Cezarego. Co miałem taki model domka, to sobie powycinałem te rzeczy. Tu zrobiłem taki peronik ala. No na Helu w porcie wojennym jeszcze w Kołobrzegu ponoć jest taki tor, bo widziałem na filmikach, pociąg przejeżdża nawet blisko, blisko morza na porcie. I tak właśnie zrobiłem te cumy. Ta cuma dziobowa powinna być dalej gdzieś w tym miejscu, no ale mamy zrobione tutaj równo, bo ta cuma pierwsza właśnie powinna być tu. No tak mi wytłumaczył znajomek. Mam porobione te odbijacze. Zaraz wam pokażę. Tutaj pokażę taką fotolerację, tam jak zrobiłem te odbijacze, to kadłub, to po kolei jak żem kleił, to robiłem sobie zdjęcia, bo zdjęcia sobie zostawiłem. Potem nadawałem na Facebooka, na swoją stronę na Facebooku, gdzie na moją stronę wrzucam właśnie zdjęcia nie tylko makiet kolejowych, ale i okrętów. Dlatego to zrobiłem. No tego zdjęcia za niedługo sobie usunę. Bo pokażę, jak to odbijacze robiłem. To sobie kupiłem po prostu. Tu widać ten pociąg. O, to są stopery wędkarskie. I tutaj właśnie wiszą te odbijacze. One po prostu tak patrzyłem właśnie, jak przy błyskawicy są te beczki takie. To sobie pomyślałem, że zrobię z tego. Tutaj z tego, co mi powiedział ten marynarz, oni mieli odbijacze zrobione z grubej liny. Z bardzo grubej liny. A to już końcowe zdjęcie. Z bardzo grubej liny miał odbijacze zrobione. Jeszcze się go zapytałem właśnie, bo odbijacze jeszcze mieli między właśnie okrętami, to były z takiej grubej liny robione. Ja wam zaraz pokażę, jak to wyglądały te odbijacze. To sobie wygooglałem, szukałem, właśnie tak wygląda odbijacz linowy, nie? Taki jest podwiązany i tutaj wisiał na tym. Tak właśnie zrobione jest. Bo jak mi ten marynarz napisał, z czego miał to odbijacze na okręcie, to właśnie z tej liny, z grubej porobione. To zaraz sobie wygooglałem, zobaczyć, jak to w ogóle wyglądało. To właśnie tak wyglądało te odbijacze. I właśnie tak wygląda błyskawica. Przy porcie tu nawet widzimy trap, na którym pisze ORP Błyskawica zrobiony.
Trap zrobiony z kartonu, ORP Błyskawica. I przycumowane do niej będą burza i te inne okręty. Także napisał mi właśnie, że w siódmym dywizjonie niszczycieli to były cztery okręty. Była Błyskawica, Burza, Grom i Wicher. Oczywiście Grom i Wicher projektu 30 bis. To było po wojnie i te cztery okręty były w siódmym dywizjonie niszczycieli. A Warszawa nie była w żadnym dywizjonie, bo jak potem Warszawa doszła w 70 roku, to był samodzielny okręt. No ale dostał numer 275, dlatego też tego skleję. Też taka ciekawostka w książce o burzy była, że jak burzę przeholowano z zagranicy, z Anglii, po wojnie odzyskali ją, bo też Anglicy nie za bardzo chcieli oddać tą burzę, to po prostu bardzo dużo części zniszczonego wichra, którego zniszczyli Niemcy podczas nalotu 3 września. To zanim ten okręt został zatopiony, wysadzony w powietrze, to zabrano z niego dużo części, które posłużyły potem do naprawy burzy, jak burza przepłynęła z Anglii po wojnie. Potem porozbierali z niego nadbudówki, kadłub, wszystko. Te nadbudówki poszły na złom, pocięte zostały, tylko został sam kadłub przeholowany pod port wojenny na Helu. Został wysadzony w powietrze, zatopili go, tego wichra z II wojny światowej i leży dziobem do portu, ale po prostu wszystkie cenne rzeczy z niego wydobyli i posłużyły do naprawy burzy. Dzięki temu burza potem jeszcze parę lat służył, ale w 1958 roku zrobiono kapitalny remont, robili na błyskawicy też, żeby błyskawica mogła dalej służyć, tak by napisał ten marynarz, to części wyciągano z burzy, zamontowano dla błyskawicy, dzięki temu błyskawica mógł jeszcze służyć do 75 roku, a burza po zdemontowaniu tych części stał się okrętem muzeum. Burza miał przydzielony numer 272, ale nigdy go nie namalowano, bo jak z remontu przyszedł, to już stał się okrętem muzeum, bo tam dużo części po prostu przeniesiono na błyskawicę. <clears throat> Dlatego właśnie wybrałem sobie tą błyskawicę z tym numerem, bo nie chciałem kleić dwóch błyskawic, tak jak burzy, bo błyskawica po prostu tam jedynie co by się różniła z tym numerem H34, to z tyłu byłyby torpedy, albo tu było działko z 2 mm, a 120 byłyby armaty, byłyby trochę inne, nie? Bo te armaty właśnie były potem po modernizacji 102 A później tutaj właśnie po wojnie to wymieniono lufy na 100 mm. Także tak mi wyszła błyskawica. Bardzo fajnie. Wszystko fajnie zrobione. Bardzo mi się podobają te pontony. Oczywiście te wiosła są dane też, bo to było w komplecie w druku wyciętym laserowo. Także widzimy tutaj przycumowane jest. Tu mamy cumy. Szukałem, patrzyłem, jaki kolor cum zrobić, to właśnie zrobiłem takie pomarańczowe, bo na błyskawicy są takie niby to róż, niby pomarańcz. Pisał właśnie ten marynarz, że tutaj bardzo daleko wysunięta jest ten cuma od rufy z tyłu. Tu też powinna być wysunięta bardzo daleko w ten sposób, no ale tutaj nie ma dalej miejsca, bo ramka tu się kończy, ale dałem sobie tą cumę tutaj, tu jak widać ją, dałem sobie tą cumę tutaj akurat na początek ramki. No i pociąg przejeżdża. Można powiedzieć, że to jest port na Helu, albo też w innym mieście, gdzie po prostu przez port przechodzi sobie. To jest ciówka, ale jeździ, kółka się kręcą. <laughs> Powiem wam, że to jest skinder niespodzianki. Skinder niespodzianki, trzy jajka się wrąbało i takie zestawik się wyciągnęło z jajeczka i dopasowało mi tutaj właśnie do tej dioramki przy porcie wojennym. Także tutaj będzie zaraz szła burza. I też będę musiał zrobić te odbijacze, to będą wisiały, tylko czekam, aż mi ten marynarz odpisze, w którym miejscu jest ten wypuszczał na dół. Na pewno zwisały na śródokręciu, bo tutaj na rufie i na dziobie na pewno nie, bo one tutaj na pewno te odbijacze były gdzieś w tych miejscach na okręcie, między okrętami, a cumy były podobne, po prostu jak tu będzie burza na przykład, to jak będzie na przykład burza stał, to będzie przycumowana ze swoich lin, tak samo jak tu do portu, nie? Bo on właśnie pisał mi, że były cumowane w ten sam sposób okręt do okrętu, że ta lina była dziobami. To akurat na zdjęcie widziałem na prawdziwym, bo tam patrzyłem sobie, wygooglałem sobie. I tu też właśnie musi być taki, że stąd będzie szła cuma tutaj, tutaj do tyłu, tak samo jak ta będzie szła do tyłu tutaj. I tutaj te cumy to są w środku, one były na ciasno do odbijacza przyciśnięte i to był potem trap, nie? Dlatego to było na ciasno, żeby one po prostu nie odpływały od siebie. Także te cumy, co były w środku na ciasno, a te tak luźniej były z tyłu, nie?
Także też tak zrobimy. No i tu trzeba będzie zrobić trap, który przychodził, bo też mi tak właśnie napisał marynarz, trap sztywny, który żeby marynarze po prostu przychodzili z okrętu na okręt. Jak tu będzie też kolejny stał, to będą przychodzili, żeby po prostu wejść na brzeg, na port, no to muszą po prostu przejść z okrętu na okręt. I tak to będzie właśnie robione. Także burzę mam tyle zrobionej. Także będą fajnie okręty stały burta w burtę. Przy nabrzeżu, można powiedzieć, święto marynarki wojennej, okręty dla zwiedzających dostępne na przykład i akurat tutaj też dojdą ludziki, to może będą też, że będzie to święto morza i będzie port otwarty dla mieszkańców, żeby sobie pochodzili i będą mogli sobie na przykład zwiedzać okręty. No pomyślimy, no zobaczymy, bo to jeszcze jest daleka droga do tego. Także na błyskawice dojdą jeszcze marynarze, bo będą stali sobie, bo to wiadomo, że warta na okręcie była. Ci, co mieli przepustkę, to sobie poszli. Tu będą wartownicy stali przy trapie, także fajnie to będzie wyglądało. Także bardzo mi się ten pomysł podoba. Także fajna błyskawica. Olinowanie zrobiłem nie tak jak w tej zeszycie, co było w moim modelarzu, tylko olinowanie zrobiłem według książki ORP Błyskawica, właśnie takie jeszcze to olinowanie było na tej książce z tym numerem 57, bo wiemy to może teraz jako okręt muzeum to jeszcze lina idzie do końca, ale akurat w służbie jak był, to lina szła dotąd. Były takie mam rysunki, takie mam szkic zdjęcia i to właśnie zrobiłem sobie tak jak na rzucie z tej książki. Także zrzutnia bomb głębinowych fajnie wyszedł, tylko jedynie co mi tu nie wyszło w tym okręcie, to wyrzutnia torped. Było tak twardy karton, ale jeden mi podpowiedział modelarz, żeby naślinić, tak jak będę wyciągnął torpedę na innym okręcie, żeby naślinić, tak jak znaczek pocztowy i on będzie zwilżony i wtedy można rulonik zrobić. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie, jak będę robił groma na przykład, bo na burzy wyrzutni torped nie ma, bo burza został okręt przerobiony z niszczyciela po modernizacji, był jako okręt obrony przeciwlotniczej, coś takiego. Muszę teraz tam zobaczyć, chcę przypomnieć, ale to już potem. On tego numeru nigdy namalowanego nie miał burza, ale ja sobie namaluję, żeby upamiętnić to, że on taki numer miał cały czas przydzielony, w papierach był, ale że był okręt muzeum, to go nie namalowano. A numer 52 został zamalowany.
Bo one w latach 50. do stycznia 1960 roku miały numery Błyskawica 51, Burza 52, Grom 53, Wicher 54, a od stycznia 60 roku to właśnie zmieniono numery na 271, Burza 272, Grom 273 i Wicher 274. Bo Warszawa dopiero doszedł w 1970 roku, to jeszcze Błyskawica z 5 lat przeżyła, bo Błyskawica została oficjalnie wycofana w 75 ze służby czynnej na okręt muzeum. No, w 84 też tam potem tam wycofano Groma i Wichra i zrobili z nich, ale to opowiemy to innym razem. Tu mamy teraz. Bardzo mi się podobało właśnie z tych łańcuszków, żonka mi dała pomalowałem na czarno, robić te łańcuchy kotwiczne. Także fajnie, fajnie wyszedł. Jestem zadowolony. Także teraz sobie cały czas będę kleił to przy tej dioramce, bo ja sobie teraz go odwrócę w ten sposób. Tutaj mamy cumy. Cumę tak zrobione, fajnie zrobione. O, to nawet będzie widać odbijacz. O, widzicie? Fajnie widać tu niebieskim odbijacz. To jest gumowe, to jest gumowe, to jest gumowe. No bo tam przy między właśnie takie coś właśnie jest, jak będziecie kiedyś na błyskawicy, to sobie zobaczcie, tylko takie odbijacze sobie wiszą. Tu są te odbijacze. No, z tych stoperów sobie będę miał tak. Tak będę miał cały czas i będę mógł to dalej kleić. Dalej sobie dokleił i tradycyjnie od dziobu. Tylko to zawsze muszę to śródokręcie dokleić, ten dokominowy, bo one nachodzi tutaj na dziób, dlatego to skleiłem sobie. Dalej tu już kleił nie będę tych części, tylko teraz już tradycyjnie walę od dziobu. Oczywiście ringi pójdą, relinki. Nie wiem, czy dzisiaj nie, bo jutro jadę do Warszawy. To będę sobie kleił tą drobnicę na dziobie i będziemy dalej. Teraz można zobaczyć jeszcze raz błyskotkę z tej strony. Tu widzimy, tutaj mamy motorówkę, bo tam mamy szalupę. Szalupę, tu mamy motorówkę. Także te pontony biało-czerwone bardzo mi się podobają, fajne są. Dlatego będę teraz kupował właśnie te, bo one kosztują 10 zł, tam będzie 10 tych pontonów wycinanych laserowo, dlatego sobie taki będę brał.
O, tu są nawet, mam te zestawy właśnie z tych wycinane laserowo. To też jest od pontonów, tylko że ja akurat tych szarych nie dawałem oryginalnych, tylko ja te pontony sobie wklejałem do tych żółtych kartonowych, co właśnie było w okręcie, nie? Tutaj może pokażę na burzę właśnie, wycinałem z błyskawicy to było żółte. Widzicie, to takie żółte. Bo tu widzimy taki kolor pokładu brązowy, a tam były żółte. Żeby po prostu, bo tam tutaj są takie prościejsze pontony w tej burzy, widzę, tak to się tylko wytnie i się na to naklei, nie? Ale w błyskawicy było takie, trzeba było taki rolonik porobić, powycinać i to właśnie to mi się nie umiałem tego robić. Dlatego sobie wolałem to kupić i właśnie naklejałem te wycięte laserowo na to od błyskawicy i właśnie tak mi te pontony wyszły, nie? Tutaj są pontony podwójne, dwa, tutaj są dwa, jeden na drugim i tutaj są dwa, jeden na drugim, a tu są pojedyncze dane pontony. No, także tutaj też będzie łatwo, bo to wystarczy tylko to wyciąć i na to nakleić. Takie łatwiejsze. Bo błyskawica miała naprawdę przeklepane. Znaczy burza też stare wydanie, 84. Bo mi chodziło, żeby wszystkie te modele miały identyczny karton, bo na przykład burzę można kupić z 2002 roku, bardzo najnowsze wydanie, ale znalazłem taki stary, podobnym rokiem, o błyskawica 81, ten jest 84, a przecież kurde Wicher i Groma to będę kleił z lat 70. wydania. Też takie stare kartony. To nawet może zobaczyć, jaka różnica jest. O, jaki większy, dłuższy był błyskawica od typu Wicher i Burza. Nawet węższy. Błyskawica szersza jest. Tu widzimy nawet dziób ma krótszy, bo wiadomo, burza i wicher to były krótsze okręty. Także fajnie będzie się prezentowało, jak będą razem stały, przycumowane będą do siebie. Też będzie, cumy będą dane, odbijacze będą tu zwisały z błyskawicy, trap będzie szedł, także będzie fajnie wyglądało. Także nie mam gdzie tych filmów nagrywać, nagrywam akurat tu na tym moim warsztaciku małym. Czasami tam przy tej ściance nagrywam, ale to musi być mała dioramka, bo ta duża jest, to ona mi tam nie wejdzie.
Ale jestem zadowolony. Tu widzicie papier toaletowy, niepomalowany, tam jest pomalowany na niebiesko. A tutaj będzie jeszcze to klejone. <clears throat> No ale to jest wyschnięty już papier toaletowy z wikolem. Także fajny. Też śmiesznie, nie? Bo Błyskawica miała dwie wyrzutnie torped, 2 razy po 3. Później w Anglii rozebrali tą wyrzutnię torped, zamontowano działko 102 mm. Później jak zmieniali armaty główne ze 120 na 102, to ta 102 była niezbędna, to ją zdemontowali, wróciła torpeda, ale potem jak w Polsce modernizowano, no to zdjęto tą torpedę i wymienili lufy. Armaty te obudowy zostały, tylko wymienili lufy ze 102 na setki, na 100 mm. Także Burza też miał właśnie 100 mm, potem te radzieckie armaty, takie jak bateria artylerii stałej na Helu 27 BAS. Także można pokazywać, nagrywać. Błyskawica bardzo piękna. Teraz zrobię zdjęcia i od razu się też wrzuci na moją grupę, na moją stronę na Facebooku, na grupy modelarskie. Także bardzo ładna jest błyskawica, podoba mi się bardzo. Dobra, to na razie, trzymajcie się, do następnego spotkania. Jak będę po kolei robił burzę, będę też przedstawiał odcinkami, co się zrobi w ciągu tygodnia. Bo to ja zawsze w niedzielę pokazuję. Dobra, to na razie, trzymajcie się, hej.